Wyobraź sobie, że stoisz w samym centrum Los Angeles. Jest zwykły dzień, ruch na ulicach jak zawsze, ludzie spieszą się do pracy, a miasto tętni życiem. Nagle ziemia zaczyna delikatnie drżeć. Najpierw nikt nie zwraca na to uwagi, bo w Kalifornii trzęsienia ziemi nie są niczym nowym. Po kilku sekundach drgania stają się jednak coraz silniejsze. Asfalt pęka, z budynków odpadają fragmenty elewacji, a z głębi ziemi wydobywa się niski, dudniący dźwięk. Chwilę później w samym sercu Los Angeles dochodzi do czegoś niewyobrażalnego. Z ziemi wybucha wulkan. W jednej chwili nad miastem pojawia się potężna kolumna dymu i popiołu. Ludzie wpadają w panikę. Nikt nie rozumie, co się dzieje, bo Los Angeles nie leży na obszarze aktywnego wulkanizmu. Ulice momentalnie się korkują, a syreny służb ratunkowych zagłuszają wszystko dookoła. W ciągu pierwszych minut lawa i rozżarzone fragmenty skał niszczą najbliższe budynki w centrum miasta, a temperatura w pobliżu erupcji osiąga setki stopni. Największym zagrożeniem bardzo szybko przestaje być sama lawa, a staje się nim popiół wulkaniczny. Gęsta, czarna chmura zaczyna opadać na całe miasto. Oddychanie staje się trudne, widoczność spada niemal do zera, a drobne cząstki popiołu dostają się do silników samochodów, klimatyzacji i elektroniki. W ciągu kilkudziesięciu minut Los Angeles praktycznie przestaje funkcjonować. Lotnisko L A X zostaje natychmiast zamknięte, ponieważ popiół wulkaniczny jest śmiertelnie niebezpieczny dla samolotów. Władze miasta i stanowe ogłaszają stan wyjątkowy. Rozpoczyna się ewakuacja, ale szybko okazuje się, że to ogromny problem. Los Angeles to jedno z najbardziej zakorkowanych miast świata, a teraz miliony ludzi próbują opuścić je jednocześnie. Autostrady stają się nieprzejezdne, a służby ratunkowe nie są w stanie dotrzeć wszędzie tam, gdzie są potrzebne. Do akcji wkracza wojsko, które przejmuje kontrolę nad kluczowymi punktami miasta i pomaga w ewakuacji najbardziej zagrożonych obszarów. Szpitale w ciągu kilku godzin są przepełnione. Najwięcej osób trafia tam z powodu problemów z oddychaniem, poparzeń oraz obrażeń odniesionych podczas paniki i ucieczki. Brakuje masek, leków i personelu. Wiele dzielnic zostaje całkowicie odciętych od prądu i wody, ponieważ popiół uszkadza linie energetyczne i infrastrukturę. W międzyczasie skutki katastrofy zaczynają być odczuwalne daleko poza samym miastem. Hollywood praktycznie przestaje istnieć. Studia filmowe są zamknięte, plany zdjęciowe wstrzymane, a premiery filmów i seriali zostają przesunięte na nieokreślony termin. Port w Los Angeles, jeden z najważniejszych portów handlowych na świecie, zostaje zamknięty, co powoduje ogromne zakłócenia w globalnych łańcuchach dostaw.
Gospodarka Stanów Zjednoczonych traci miliardy dolarów w ciągu zaledwie kilku dni. Jeśli erupcja byłaby wystarczająco silna, chmura popiołu mogłaby wznieść się wysoko do atmosfery i rozprzestrzenić się na ogromne obszary. W skrajnym przypadku mogłoby to doprowadzić do chwilowego ochłodzenia klimatu, problemów z uprawami i zakłóceń w ruchu lotniczym na całym świecie. Linie lotnicze musiałyby masowo odwoływać loty, a skutki katastrofy odczułaby niemal cała planeta. Na szczęście taki scenariusz jest skrajnie mało prawdopodobny. Los Angeles leży na uskoku tektonicznym, co oznacza ryzyko trzęsień ziemi, ale nie aktywnego wulkanizmu. Ten hipotetyczny scenariusz pokazuje jednak, jak kruche są nawet największe i najnowocześniejsze miasta świata oraz jak szybko codzienne życie może zamienić się w walkę o przetrwanie. A ty, jak myślisz? Czy Los Angeles poradziłoby sobie z taką katastrofą, gdyby naprawdę do niej doszło?